Sylwester Wardęga robi ratio na Szymonie Hołowni. Piotr Fronczewski oddał swój głos dla sztucznej inteligencji, a Gimpson podobno zrobił nie najgorszy koncert. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo. Sorry za chrypę, bardzo się starałem na scenie, żeby dowieść. Ale zanim o koncercie, to bardzo miło mi poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Betclic. A przed nami pierwsze mecze półfinałowe Ligi Mistrzów oraz Ligi Europy, więc wytypujemy sobie te spotkania. Zaczynamy od spotkania Arsenalu z PSG i tu typuję na remis, bowiem trzeba się spodziewać szybkiego, myślę emocjonującego meczu, w którym akcja będzie się dynamicznie przenosić spod jednej bramki pod drugą. Moim zdaniem mamy tu duże szanse na remis i o awansie do finału zadecyduje mecz w Paryżu. Kolejne na liście jest spotkanie Barcelony z Interem i tutaj stawiam na Barcelonę, która moim zdaniem będzie chciała zdominować Inter, natomiast pamiętajmy, że Włosi słyną z dobrej defensywy i skutecznych kontrataków. Natomiast mimo tego obstawiam, że Barca zanotuje u siebie wygraną. Następnie w spotkaniu Tottenham-Bodo Glimt stawiam na Tottenham. Myślę, że Anglicy mają dużą motywację, żeby stanąć na wysokości zadania i trzymam kciuki, że poradzą sobie z Bodo, by zdobyć zaliczkę przed rewanżem. I last but not least Athletic Bilbao, Manchester United. Postawimy na Athletic Bilbao, ponieważ jeżeli Baskowie chcą myśleć poważnie o finale rozgrywek, to muszą na swoim terenie poradzić sobie z Manchesterem, który w tym sezonie, umówmy się, daje ciała. Natomiast uprzedzam i chcę, żeby było to jasne, że to wszystko to są tylko i wyłącznie moje przewidywania i nie muszą być trafne. Piłka nożna jest to forma rywalizacji, gdzie oczywiście występuje element nieprzewidywalności. Natomiast, co ważne, szczegółowe informacje na temat kodu GIMPER możecie znaleźć w linku na dole. No i nie zapominajcie, że jeżeli to wy zdecydujecie się obstawić jakieś zdarzenia, róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki, a obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie. A my tymczasem <coughs> zaczynamy. No to zaczniemy od tego, że w miniony czwartek odbył się ostatni koncert Gimpsona w warszawskiej Proximie i chciałem wam powiedzieć, że pięknie dziękuję, bo naprawdę nie mogłem sobie wymarzyć lepszej atmosfery.
Ej! Wszyscy! Moje podniebienie pomaga się mięsa, mięsa, mięsa cię gorąco zachęca.
Łącznie podczas prawie dwugodzinnego show zagraliśmy 22 planowane numery i kilka nadprogramowych. Były też bardzo miłe i wzruszające momenty, no miałem też 31 urodziny, więc pięknie mi zaśpiewaliście 100 lat. A potem ogłosiłem loterię i wjechali po mnie służbiści.
Nie ma
Coś, co mi osobiście rozjebało łeb, to fakt, że przez pół koncertu publiczność <laughs> napierdalała pogo i naprawdę zajebiście było obserwować, jak się bawicie do niepowstrzymanego sabotażysty, mnie, tudzież lirycznej chłosty. Oprócz tego na bombsite B odbył się piękny pokaz taneczny mojej wspaniałej Karoliny.
A mi się nawet opłaciło wystąpić w Tańcu z Gwiazdami, bo też kawałek potańczyłem. No ogólnie bardzo dziękuję za takie przyjęcie, jeszcze biorąc pod uwagę, że w godzinę żeście wykupili wszystkie bilety, a było tak naprawdę zbudowane zero hype'u czy jakichkolwiek oczekiwań. Taki zresztą był pomysł, żeby nic nie obiecywać, a dowieść mega show, więc w tym miejscu zajebiste podziękowania dla mojego hypemana Ignacego, Jacha Riquera, Diela i Mandzia za gościnne występy i zwrotki. Oczywiście dla Rojcia, który zrobił piękne show, Rewo, który napiął bicepsy, tudzież panów z zajebistego warszawskiego escape rooma Przystanek Księżycowa, którzy wcielili się w rolę aresztującego mnie ABW za nielegalną youtuberską loterię. Duży call-out należy się też dla Dzika, który oczywiście jest partnerem mojego kanału, a przy okazji dostarczył dużo wody na scenę, której i my, i wy bardzo potrzebowaliśmy wszyscy. No i podczas koncertu odbyło się jeszcze wręczenie złotych Gimpsoniów, w tym tego najważniejszego.
Pierwsze miejsce w kategorii transformacja swojej sylwetki i orientacji. Gratulacje.
A, no i przyszedł ziomek, który zrobił 3 Gimper Simulatory. No kto ogląda długo, ten zna. Mega fajnie, też dostał prezent i zajebiste domknięcie pewnej klamry, jeżeli chodzi o wspomnienia z poprzedniego etapu mojej twórczości. Także pytanie pozostaje, czy Gimpson jeszcze kiedyś powróci, skoro to był ostatni koncert Gimpsona, a odpowiedź brzmi, że na razie na dalszą działalność muzyczną planów nie ma. Ale dobrze się z wami bawiłem, więc kto wie. Przechodząc zatem do raperów nieco słabszych niż Gimpson. Kanye West <laughs> w ostatnich miesiącach regularnie ląduje na ustach opinii publicznej, czy tego chce, czy nie. Chociaż podejrzewam, że chce. Wrzucanie przez niego swoich odklejek na Xa to już chyba standard, do którego wielu zdążyło się przyzwyczaić. Natomiast co jakiś czas chłop przesuwa kolejne i kolejne granice, w związku z czym nawet najzagorzalsi fani rapera załamują ręce. Ostatnio na przykład mogliśmy się dowiedzieć, że Kanye chwali się tym, że utrzymywał stosunki seksualne ze swoim kuzynem, bowiem chcieli oni odtworzyć sceny z pism skierowanych do homoseksualistów. W międzyczasie w jednym z wywiadów wystąpił w czarnym stroju Ku Klux Klanu, a kiedy indziej dumnie prezentował naszyjnik w kształcie swastyki. Kilka dni temu natomiast raper postanowił zawojować inne platformy i odpalił streama na Twitchu. I tym samym pobił rekord najszybszego bana w historii, bowiem zagościł tam jedynie na 7 minut. Ten krótki czas wystarczył Kanye Westowi, żeby na przykład powiedzieć, że dzieci powinien mieć z Paris Hilton, a nie Kim Kardashian. Pocisnął też społeczność żydowską i LGBT.
Fuck these Jews, fuck these Jews.
A w kulminacyjnym momencie tuż przed banem je zasalutował w doskonale znany sposób. No i tyle go widzieli. Trochę dziwne jest to, że raper wybrał na swój pierwszy stream platformę, która no słynie z mocno restrykcyjnej polityki i było to oczywiste, że tak się to skończy. Co ciekawe, ban nie jest permanentny, tylko na 30 dni. Coraz więcej osób zastanawia się, jak długo to jeszcze potrwa, zanim typ zostanie całkowicie wyrzucony z przestrzeni publicznej. Natomiast podejrzewam, że póki X należy do Elona Muska, to tego rodzaju nowinki od Kanyego będę wam dostarczał regularnie.
Istnieją też na szczęście bardzo znane persony, które pomimo upływu lat można powiedzieć, że starzeją się jak dobre wino i z godnością. I myślę, że takie określenie doskonale pasuje do Piotra Fronczewskiego, którego myślę, że nikomu tutaj nie trzeba przedstawiać, a jego legendarny już i charakterystyczny głos użyczany był naprawdę wielu postaciom, które grał bądź dubbingował nie tylko w filmach animowanych, ale również audiobookach czy grach. Mogliśmy go usłyszeć m.in. w Epoce Lodowcowej czy Baldur's Gate, a intro kolekcji klasyki zna chyba każdy.
Kolekcja klasyki. Polecam i pozdrawiam. Piotr Fronczewski.
No i słuchajcie, na dniach pojawiła się informacja, że Piotr Fronczewski będzie twarzą, a w zasadzie głosem Eleven Reader, czyli aplikacji do zamiany tekstu na dźwięk dzięki AI. Jest to o tyle ciekawe, że aplikacja udostępnia kilka tysięcy darmowych pozycji w języku polskim, w tym takie klasyki jak Pan Tadeusz, Lalka, sztuki Szekspira czy opowieści o Sherlocku Holmesie. No i teraz wybrane treści będzie można odsłuchać za pomocą głosu Franka Kimono, co trzeba przyznać, że brzmi naprawdę nieźle.
Legenda polskiego kina Piotr Fronczewski dołącza do Iconic Voices w Eleven Reader. Piotr Fronczewski has been part of Polish culture for more than 60 years.
Co ciekawe, sam aktor bardzo entuzjastycznie podchodzi do nowej współpracy, mówiąc, że jest to nowy rozdział w jego karierze, a cała ta technologia pozwoli mu na nowe podejście do tworzenia, które było nieosiągalne w tradycyjnej produkcji. Być może już niedługo podczas słuchania audiobooków
bądź podcastów będziemy mogli sobie dowolnie zmieniać głos osoby, która relacjonuje nam treści, które słyszymy.
A wspominam o tym, bo podejście Fronczewskiego, mam wrażenie, jest dosyć odważne, bowiem większość osób wykonujących na przykład pracę lektorską raczej na sztuczną inteligencję patrzy jak na zagrożenie, niż jak na szansę.
Dzień dobry, moi drodzy. Jak wiecie, kilka dni temu zostałem zastąpiony przez bezduszną maszynę.
Czy odtwórcy pana Kleksa ta decyzja się opłaci? O tym przekonamy się za jakiś czas. A Krzysztof Stanowski na własnej skórze przekonał się o absurdach polskiego sądownictwa. I pomimo, że jego wpis w tym temacie ma już kilka dni, to myślę, że warto omówić to, co się tam odwaliło. Przypomnijmy, że Stanowski zrealizował materiał o Natalii Janoszek wbrew zakazowi publikacji z sądu, za co otrzymał 15 tysięcy złotych grzywny, którą zapłacił. W międzyczasie od tej grzywny się odwołał i sąd w drugiej instancji orzekł, że nie musi on płacić. No to w związku z tym, jak możecie się domyślić, wysłał pismo, żeby mu te 15 koła oddali, które zapłacił, nie wiedząc jeszcze, z jaką odpowiedzią spotka się jego odwołanie. No i tu następuje plot twist, bo sąd miał Krzysztofa Stanowskiego poinformować, że gdyby nie zapłacił, to po prostu by mu odpuścili, ale skoro zapłacił grzywnę, no to kasy mu nie oddadzą. No i generalnie nie trzeba się nawet nad tym pochylać, żeby zobaczyć, że jest to sytuacja zajebiście absurdalna. A przypomnijmy, że od zakazu publikacji materiałów o Janoszek Stanowski też się odwoływał i pomimo, że odwołanie było w trakcie rozpatrywania, i tak nałożono na niego grzywnę. Chciał być fair, więc ją zapłacił, czekając na korzystne rozpatrzenie odwołania. No i sąd finalnie przyznał mu rację i powiedział, że żadnej grzywny dostać nie powinien. No ale jak już zapłacił, to chuj. Cytując klasyka, Zdaniem wielu osób, no kurwa cienko, rozpoczął też swoją przygodę z MMA Marcin Najman.
O kurwa, cienko.
Bowiem przypomnijmy, że w pierwszej freakowej walce w Polsce w KSW zmierzył się on z Mariuszem Pudzianowskim, przegrywając wtedy w 44 sekundy.
No i słuchajcie, okazuje się, że przygoda Pudziana z KSW otrzymała piękną klamrę kompozycyjną, rozpoczynając się od błyskawicznej wygranej w kilkadziesiąt sekund i być może, choć to jeszcze nie jest potwierdzone na 100%, kończąc się również błyskawiczną przegraną w kilkadziesiąt sekund z Eddiem Hallem, który dosłownie rzucił Pudzianem o ziemię jak workiem ziemniaków w pierwszej minucie walki i błyskawicznie go dobił przy pomocy ground and pound, co Pudzian odklepał. A wspominam o tym dlatego, że taki przebieg ostatniej walki Pudziana może mieć ogromny wpływ na kolejne kroki, które podejmie w karierze. Mariusz nie jest już najmłodszy i od jakiegoś czasu romansował z frikami. W związku z tym wiele osób spekuluje, że być może to już jest ten czas, by przejść na emeryturę i zamiast w KSW zacząć występować we frikach. I myślę, że może być to całkiem realne, nawet biorąc pod uwagę, w jakim miejscu aktualnie jest freakfightowa branża. A może to będzie jakieś ciekawe odświeżenie? Czas pokaże i jeżeli Pudzilla podejmie decyzję, to ja Was na pewno o tym poinformuję, dlatego zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. Ciężko było też przegapić różne relacje z pogrzebu papieża Franciszka, który to odbył się wczoraj, w sobotę. No i oczywiście, jak przystało na tak ogromne wydarzenie, do Watykanu zjechała się wierchuszka najważniejszych politycznie osób na świecie, a w samej ceremonii pożegnalnej uczestniczyło kilkaset tysięcy osób. W Polsce natomiast całe show skradł obecny marszałek Sejmu i kandydat na prezydenta, czyli Szymon Hołownia. Obiektywy bowiem uchwyciły, jak relacjonował uroczystość na swoim Instagramie. I sporo osób na Twitterze wyraziło tym faktem mocne oburzenie. Krytycznych wpisów na temat tego zachowania pojawiły się bowiem tysiące. Komentujący wytykali Hołowni brak rozumu i żenadę, a inni, co ciekawe, odkopali fragmenty, w których to Hołownia często powoływał się na słowa papieża Franciszka, który lubił zwracać ludziom uwagę na nagrywanie telefonem podczas mszy. O ironio. Cała ta sytuacja oczywiście została również mocno przez ludzi zmemowana, aż Hołownia zdecydował się do tej lawiny komentarzy odnieść. Natomiast zamiast pożar ugasić, tylko go rozniecił. Zareagował on bowiem w stylu passive-aggressive, stwierdzając, że trzeba nie mieć wstydu, aby w takim momencie kręcić polityczną wojnę, a poza tym to na uroczystość zabrał ze sobą osoby w kryzysie bezdomności, którym papież Franciszek pomagał. Jak możecie się domyślać, odpowiedzi były dla Hołowni w znacznej mierze druzgocące. Można powiedzieć, że z zarządzaniem kryzysem radzi sobie na podobnym poziomie jak instagramowe influencerki, a okazję, by Hołownię wyjaśnić, zdecydował się wykorzystać Sylwester Wardęga. W swoim obszernym poście Sylwek wypunktował podejście polityka, pisząc, że powinien on godnie reprezentować nasz kraj i nie wycierać sobie mordy bezdomnymi. Zwrócił też Hołowni uwagę, że na robienie fotek jest czas i miejsce, a tamte okoliczności na pewno nie były właściwe. I co ciekawe, wpis Sylwka na tyle mocno przypadł do gustu internautom, że zrobił on na Hołowni kilkunastokrotne ratio. Swoje trzy grosze do tematu dołożył też Krzysztof Stanowski, który to wyśmiał przywożenie na uroczystość osoby w kryzysie bezdomności, opisując całą sytuację w kuriozalny sposób. Część osób próbowała marszałka bronić, no ale te zdjęcia, na których robi sobie selfie, nagrywa relacje i storki, niezależnie od tego, co o nich powiemy, nie wyglądają najlepiej. I o ile nie zajmujemy się na tym kanale tematami politycznymi, w związku z tym kampanii prezydenckiej Hołowni analizować sobie tu nie będziemy, Ale to, co jest dla mnie w tej sytuacji interesujące, to to, jak coraz częściej możemy zauważyć przenikanie się świata influencerów i polityków i moim zdaniem ma to zarówno dobrą, jak i złą stronę. Dobry aspekt tego wszystkiego jest taki, że politykom będzie dużo trudniej kontrolować przekaz informacji w ich temacie, bowiem internet, w tym również influencerzy, są ze swojej natury niekontrolowalni i zdecentralizowani. Z drugiej strony natomiast tego typu sytuacje mogą politykom pokazać, że internet i influencerzy są zdecentralizowani i niekontrolowalni i że może trzeba coś z tym zrobić. I o ile zapewne wszyscy się zgadzamy, że pewne regulacje, chociażby w temacie bezpieczeństwa najmłodszych w internecie, pewnie są bardzo potrzebne, o tyle boję się, że jak rządzący poczują, że byle influencerek swoim postem na Twitterze może realnie wpłynąć na ich poparcie, obniżając je, na przykład poprzez merytoryczne wypunktowanie takiego pana, no to zacznie się regulowanie, cenzurowanie i inne nieprzyjemne rzeczy. Oby jak najpóźniej. Albo najlepiej wcale. Natomiast póki w granicach prawa wszyscy możemy mówić, co nam się żywnie podoba, to subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, a ja będę was informował o tym, co dzieje się w internecie. Dzięki za uwagę. Lecę leczyć gardło. Pa, pa.